Co za wiosna? Ano taka, drodzy Państwo, pełna niespodzianek, pełna nowości, pełna ulubionych formatów, które Państwo świetnie znają.
Są też na szczęście kontynuacje, prawda? Co za wiosna, co za tydzień, co za miesiąc, co za goście. Edward Miszczak, dyrektor programowy TVN i Maciej Gozdowski, dyrektor zarządzający player.pl. Dzień dobry.
Dyrektor Playera, tak w skrócie,
Dyrektor
Witamy dyrektora.
zrobił sobie wizytówkę taką na 2 kilometry i nie wiadomo, jak do niego mówić.
zarządzający.
Więc dyrektorze Playera,
Dyrektorze.
Maćku, dzięki.
Maćku, drogi, rok zaczął się nieźle, bo behawiorysta, poważna pozycja z Robertem Więckiewiczem w roli głównej pojawiła się w Playerze. To dobre otwarcie.
Generalnie uważam, że rewelacyjna. <laughs> Postanowiłem mu zabrać głos. Naprawdę dawno nie mieliśmy takiego serialu. Robert Więckiewicz nie gra za często.
Mhm.
To on troszkę siebie nam oszczędza.
Tak jest, tak. Mhm.
W dodatku Mróz, który ma już u nas fajny kącik, bo przecież mieliśmy i Chyłkę, i ogromny sukces, i znowu sukces behawiorysty.
Tak, my, jak byliśmy tutaj pół roku temu, zapowiadaliśmy, że jesteśmy skazani na sukces, zaczynając od Skazanej, która w tej chwili będzie chyba w TVN-ie.
Tak.
Natomiast w skazana behawiorysta to było coś niesamowitego.
Mhm.
Każdy serial był lepszy od poprzedniego, jeśli chodzi o oglądalność.
Mhm.
Ciekawe, bo Cielecka jako Chyłka, a Więckiewicz jako behawiorysta to są nazwiska z najwyższej półki. Jak...
No i mamy jeszcze Maćkowiaka jako Herkulesa. I też to jest kolejny format, który się opiera właściwie na jednym bohaterze.
Mhm. Co dzisiaj powoli...
No nie tylko na Maćkowiaku, bo Herkules jest jeszcze tam bardzo ważną
Tak.
Weronika Książkiewicz.
osobą jest Weronika Książkiewicz. Ale dzisiaj oglądałem waszą rozmowę z Maćkowiakiem i tak sobie myślę, że Andrzej dobrze trafił. To jest taki jakiś rodzaj serialu o tytule Monk, prawda? Czyli detektyw Monk, czyli jakiś taki specyficzny koleś, który
Charakter i typ.
tak, który nie jest klasyką policjanta. I myślę też, że ten serial, który będziemy mieli w Playerze w drugiej odsłonie, czyli Nieobecni, tam jest też taki typ policjanta, który no nie jest oczywisty.
Mhm. A mówisz o Piotrze Głowackim, który gra autystycznego.
To jest niesamowita rola. Dawno nie widziałem takiego autystycznego policjanta, który jest rewelacyjny.
Mhm.
No, jest taka scena, nie chcę spoilerować, ale taka
Nie spoileruj.
scena miłosna między dwójką aktorów i <laughs> Boże, ona tak już na niego patrzy, a on składa marynareczkę, <laughs> układa ją w kosteczkę.
Tak.
No po prostu niesamowita
Tak.
To jest chyba jakiś trend, prawda?
historia.
Że widzowie są głodni takich bardziej pogłębionych postaci, trochę psychologicznie skomplikowanych, żeby nie było wszystko takie lukrowe, prawda, i idealne w tym świecie, tylko szukamy głębiej.
Mhm.
I prawdziwiej. To jest
Mhm.
No właśnie, tak jak Chyłka, Magdalena Cielecka, to była też niesamowita postać.
chyba...
My trochę odeszliśmy od takich TVN-owskich seriali.
Bardzo,
Miło, sympatycznie, Magda M., Kasia i Tomek.
A teraz jest już trochę ostrzej, bardziej dogłębnie. Mamy dzisiaj serial, który odniósł wielki sukces w Playerze, czyli Pajęczynę. Ona będzie pokazywana w niedzielę na antenie TVN-u.
Tak, tak, tak.
I to jest też niesamowita historia, bo tak, Joanna Kulig, bardzo rzadko występująca w serialach.
Dzisiaj. Mhm.
Historia z PRL-u, bardzo głębokiego PRL-u. Polacy marzą o bombie wodorowej.
Bombie.
Polacy oficjalni, czyli Gierek i jego ekipa. Wydawało im się, że można zbudować taki Izrael w stosunku do Ameryki, że jedni i drudzy mają potężną broń. Tak się nie stało, skończyło się dramatycznie, ale to, co widzimy w serialu, jest fantastyczne.
Drodzy dyrektorzy, opowiedzcie nam proszę o tych meandrach produkcyjnych, jeśli chodzi o ukazywanie się w poszczególnych pasmach i w Playerze właśnie, i w TVN-ie
Tak.
Panie
tych
Czyli sposobie dzisiaj
dyrektorze.
premier. Jak to działa?
konsumowania i oglądania. Mhm.
No wszystko się zmienia, ale my jesteśmy chyba konsekwentni. Najpierw w playerze, później w telewizji. Mamy ogromną już bazę, bym powiedział, subskrybentów, którzy korzystają z playera. Ale chyba zostawimy ten model taki, że dla każdego.
Maciek
Czyli dzisiaj, jak rozumiem, tak musi być, tak? Że...
się śmieje, że mamy już tyle kontentu, że chyba go <laughs> trudno obejrzeć, bo rzeczywiście jest bardzo...
Ja mam zaległości z zimy jeszcze.
A co jest najlepsze, <laughs> najbardziej popularne w playerze?
Seriale, absolutnie seriale, ale również te programy, które są w TVN-ie, że to jest ogromny potencjał kontentowy, który zasila playera, więc absolutnie i seriale, i ta rozrywka, która jest z naszych genialnych.
Czy to prawda, że tam w ofercie jest prawie 250 tytułów filmów fabularnych już?
Tak, w zeszłym roku dołożyliśmy do pakietu podstawowego, warto to powiedzieć, ponad 200 filmów.
To chapeau bas.
W tym roku będzie 100 nowych filmów. W zeszłym roku włączyliśmy taki prezent chyba można powiedzieć na gwiazdkę, bo mieliśmy najpierw Czarną Owcę, premiera prosto z kina w playerze, a potem Teściów, którzy po prostu też pobili wszystkie rekordy oglądalności w
Mhm. Tak.
Świetny film.
playerze.
Bardzo dobrze.
Obydwa filmy bardzo udane i bardzo zabawne.
Słuchajcie, ale a propos tego kontentu, którego dostarcza nam niestety rzeczywistość i historia, która toczy się na naszych oczach, opowiedzcie proszę o Razem z Ukrainą.
Mhm.
Co to jest za pomysł?
To znaczy dzisiaj programy informacyjne to jest ich czas i codziennie jak przeglądam wyniki, to ten TVN24 numer jeden, numer jeden, numer jeden, bo przychodzimy do domu, włączamy telewizor.
Tak.
Ale Polacy strasznie pomagają. To, co się stało teraz w Polsce, jak ruszyli ludzie do tego, żeby wesprzeć wszystkie inicjatywy. Ja byłem wczoraj strasznie dumny z Filipa Chajzera, który razem z Teatrem Kwadrat zebrali 3 tiry i
Jak zwykle. Kwadrat.
Tak jest.
one pojechały w ciągu paru godzin.
I wiemy, że już dojechały na granicę.
Widziałem to, jak ludzie wdzierali się do teatru, bo wszędzie były worki, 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 worki.
Wręcz są apele, żeby już nie przynosić, drodzy Państwo, produktów na dworzec wschodni, bo tam już są tak zatowarowani, że już nie ma gdzie
Tak jest. Ale razem z Ukrainą...
I dlatego mamy taki program, rubrykę, która będzie się pojawiała i w 24 i w Dzień Dobry i w dzień dobry.pl, gdzie będziemy pokazywać adresy, możliwości, sposoby.
zbierać.
Jednym słowem, jak reagować na to, bo bardzo dużo ludzi by chciało pomóc, a nie wie, co zrobić.
Czyli to będzie taka platforma dla chętnych do pomocy.
Dla chętnych, którzy będą szukali, jak się znaleźć w tym szerokim nurcie. Ale powiedz, Maćku, jeszcze o informacyjnej przygodzie.
No właśnie, bo w Playerze też jest dostępna stacja ukraińska, informacyjna.
Tak, wczoraj zdecydowaliśmy, że włączamy Ukraina 24. To jest taki newsowy kanał. W ogóle na Ukrainie wydarzyła się rzecz niesamowita. Wszystkie stacje się połączyły, nadają wspólnie w tym trudnym czasie. Ukraina 24 jest dostępna w playerze bez żadnych opłat dla wszystkich, na każdym urządzeniu.
Mhm.
Taki mały gest dla naszych sąsiadów.
Tak jest. To może mieć znaczenie dla nas, ale także dla tych Ukraińców, którzy są tutaj w wiadomo jakiej liczbie, że taki kanał informacyjny jest dostępny.
I których będzie coraz więcej.
Te liczby rosną i to, jak ktoś wczoraj podał informację, gdzieś koło 10% nie wie gdzie, ale reszta już wie
Tak.
Wie.
gdzie. Są ludzie, którzy na nich czekają, rozwożą ich po całej Europie, bo przecież to nie tylko przystanki do Polski, ale jadą stąd z naszej granicy i wiozą ich do Hiszpanii, Niemiec, Włoch czy na Słowację.
Podobno ten promień nadziei dla Ukrainy ma kolor biało-czerwony, tak mówią Ukraińcy. Bardzo dziękujemy, że nasza stacja może też się pochwalić tym, że pomagamy.
Tak jest.
Pomagamy pomagać. Panowie, bardzo dziękujemy. Dziękujemy za prezentację. Co za wiosna. No, anonsuje się bardzo ciekawie i kolorowo, jak widzimy. Tak więc, drodzy Państwo, bądźmy dobrej myśli. Dziękujemy Państwu.
Dzięki.
Dzięki.